O co chodzi z serialem Life of Thieft? Jestem MatchBox, a w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na to pytanie w różnych punktach. Więc tak, po pierwsze, od czego się zaczęło? Tutaj tak. Wymyśliłem film, podkreślam film. To było 11 listopada 2024 roku. Ja to nagrywam jeszcze właśnie w tym roku, ale wy to jeszcze pewnie oglądacie w 2025 już. Gdzieś tak na początek. Zmiana decyzji z filmu na serial. Czy to było właśnie tak pomiędzy 11 listopada a 18 listopada. I to dlatego, że wiecie, film bardzo długo trzeba go nagrywać, dużo montować, a serial no to po prostu wiecie, nagrywacie sobie jakiś film, przerwę, znowu nagrywacie, przerwa i tak potem sobie to wszystko robicie w całości, macie długi film z serialu. Opublikowanie pierwszego odcinka serialu to było 18 właśnie listopada. Naprawdę on się pojawił tak około 16:30 17 na YouTubie. Naprawdę fajnie było. Fajnie mi jest patrzeć, jak wyświetlenia rosną, bo to było jest chyba teraz 120 wyświetleń, macie tutaj z tyłu. Dlaczego się za to zabrałem, jaki był powód, żebyście wy mieli co oglądać, żebym ja miał co oglądać i żebym w ogóle stać się trochę bardziej popularny, bo Rixobros jest taki teraz popularny. Co mnie zainspirowało? Zainspirowało mnie to, że zainspirował mnie youtuber BNG Fan, jeju, jak mi się to myli, BNG Fan, który mnie właśnie zainspirował do tworzenia takich fajnych historyjek. I też youtuber Skradles, który pokazał, że fajne historie nie muszą być w nowych grach, mogą być też właśnie w starych, takich jak Rixobros, w którym jest nagrywany mój serial. Macie zwiastun z tyłu. Czy chce mi się robić ten serial z montażem? Nie, ale wszystko inne tak. Dlaczego odcinki nie mają dźwięku? Bo to odkryłem, jak włączyć dźwięk dopiero po montażu trzeciego odcinka. No wiecie, jakby to było 30 minut w całym filmie z tego serialu, bez dźwięku, a potem z dźwiękiem, no to jakby to wyglądało. No, ręce po prostu by opadły. Po co to robię? Robię to, bo to, że żeby Żeby wszyscy, że jakby wiecie, żebym miał co oglądać, żebyście wy mieli co oglądać i żeby was uszczęśliwić. Właściwie, żeby się stać popularnym, jak wcześniej powiedziałem. Co dalej, jakie mam plany z tego serialu? Plany mam takie, na razie przerwa i tutaj będzie w drugim sezonie kontynuacja. O, bo ja jeszcze nie wiem, jak się skończy serial. To on właśnie się nie będzie na razie kończył, będzie drugi sezon. I dlaczego odcinki nie mają dźwięku, to one będą miały już dźwięk ten w drugim sezonie. Kiedy pojawi się drugi sezon, gdzieś jak ferie, moim zdaniem. Jak powstaje serial, jaka jest kolejność czynności? Fabuła wieczorkiem, potem po szkole nagrywanie, znajdowanie wstawek, jeżeli nie ma wstawek, to montaż od razu i wrzucanie na YouTube'a. Ile to zajmuje? Zajmuje to tak 2 godzinki, pół godziny nagrywanie, półtorej godzinki montaż, a jeżeli są wstawki, to ten półtorej godziny się dzieli na pół godziny i godzina, pół godziny wstawki, godzina montaż. Skąd biorą się pomysły? Pomysły się biorą stąd, że wieczorem mi się najlepiej myśli i po prostu mam fajne pomysły, ale to też tak nie jest, że ja wszystko sobie tam wymyślam od razu, tylko potem eksperymentuję z tym całym, z tą fabułą, to no i czasami mi trochę dziwne rzeczy, a czasami fajne. To już jest różnie, różnie. Widzieliście odcinek 5? On jest super, wbijajcie. Najlepiej mi chyba wyszedł. Macie link w opisie. Jak to wygląda? 19:30, 20 fabuła, 14 nagrywanie, potem montaż i 16 znowu na kompa wchodzę i to publikuję. Oczywiście, jeżeli są wstawki, to przed montażem jeszcze to wstawki. Co z innymi filmami? Kiedy będzie przerwa? Po tym odcinku. Bezwarunkowo, znaczy na pewno bez żadnych tych, jakby, może jeszcze wleci jeden odcinek tego serialu, ale to nie jestem pewien, nie jestem. Może wleci, a może nie, nie? Ale śledźcie kanał, bo niedługo się pojawi fajny projekt. A co zamierzam nagrywać? A, właśnie ten projekt chcę teraz nagrać, on jest w Roblox Studio. I teraz tak, zadam wam zagadkę. A nie, w kolejnym punkcie będzie to zagadka. Czy jest jakiś specjalny 60 słów? Jest. Właśnie ten projekt Roblox Studio. I jeszcze mam piosenkę. Tę piosenkę może nagram, ale nie wiem, bo już tekst mam napisany. Teraz tylko nagrać i zrobić melodię, co z tym drugim mam trochę kłopotów, ale może mi się uda.
I teraz tak. Mam nagram tą zagadkę o tym projekcie. Jaka gra mówi wam Fix your old dad's car? Boże. Nie. Fix your dad's old car. Jeżeli wiesz, ten projekt, to polski jej odpowiednik jest. Dobra. Możecie już pisać w komentarzu odpowiedzi. O co z tym chodzi? Skąd tytuł? Life of Thieft. Życie przestępcy, życie złodzieja. Uciekanie przed policją, logiczne, nie? Co się dzieje w serialu Life of Thieft? To serial o przestępcy, który ucieka od policji. Tak, zapamiętałem opis mojej playlisty. Zakończenie już jest. I jak znaleźć serial na kanale. Playlisty Life of Thieft i tam macie, albo wideo i tam powinien być film Life of Thieft sezon pierwszy. Kiedy kolejny odcinek? Kolejny odcinek będzie pewnie nagrywany już po tym odcinku. Naprawdę polecam wbić, bo raczej wbiję razem z tym. Naprawdę ja już mam tyle tych odcinków do nagrania. Nie wiem, czy to wszystko wbiję razem, ale zobaczymy. A i wam w ogóle jeszcze powiem tak że mam specjal na Sylwestra i naprawdę opłaca się go obejrzeć. On będzie raczej shortem, albo nie wiem, albo filmem całym, ale zobaczymy. To tyle na dzisiaj. A nie, poczekajcie, jeszcze nie. Odpowiedź na moją zagadkę. To teraz wam o tym mówię, żeby wiecie, że nikt nie przewijał do samego końca, dlatego wcześniej o tym nie mówiłem. Odpowiedź na zagadkę to moja gra My Summer Car, w której logo macie zaraz za mną. Bo w tej grze się naprawia stary samochód. Moja gra będzie jej polskim odpowiednikiem, będzie się nazywała Podlaskie Drogi, logo też macie za mną. Albo przede mną, żeby było lepiej widać. No i dobra, to już chyba tyle ode mnie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia. MatchBox.